Żylaki to są poszerzenia żył powierzchownych, które widoczne są w postaci takich balonowatych uwypukleń tuż pod skórą. Żylaki są bardzo częstym schorzeniem. Okazuje się, że około połowy populacji dorosłych osób ma jakiś problem z żylakami kończyn dolnych. Jest wiele przyczyn żylaków, ale najważniejsza jest niewydolność zastawek żylnych oraz osłabienie ściany naczynia żylnego. Wynika to z zaburzenia struktury tkanki łącznej. Dochodzi do różnicy między ciśnieniem panującym wewnątrz naczynia a wytrzymałością ściany. Naczynie się poszerza. Objawami żylaków są uczucie ciężkości nóg, dolegliwości bólowe przy właśnie dłuższym siedzeniu, przy długim staniu, obrzęki podudzi, szczególnie w okolicy kostek. Pojawiają się także zmiany skórne pod postacią przebarwień, a nawet niegojące się rany, takie przewlekłe owrzodzenia. Przy pojawieniu się żylaków, obrzęków kończyn dolnych, przy podejrzeniu o zapalenie żył, zakrzepicę, konieczne jest wykonanie badanie badania U S G żył kończyn dolnych. To jest badanie U S G Doppler, tak zwane badanie przepływów żylnych. Dzięki temu oceniamy stan aktualny układu żylnego i możemy zaproponować odpowiednią metodę leczenia. Jeżeli przyczyną żylaków jest niewydolność żyły odpiszczelowej lub odstrzałkowej, to są dwie największe żyły z układu żył powierzchownych, proponujemy wtedy metodę laserowego zamknięcia pnia żyły odpiszczelowej lub odstrzałkowej. Tu w klinice Medfemina stosujemy zabieg laserowej ablacji żyły odpiszczelowej i odstrzałkowej. Zabieg przeprowadzany jest w znieczuleniu miejscowym. Polega na wprowadzeniu z małego nakłucia do, pod kontrolą U S G do wnętrza żyły odpiszczelowej takiej sondy, światłowodu, od wysokości mniej więcej kolana, zwykle do wysokości pachwiny. Potem stosujemy miejscowe znieczulenie, otaczamy tę żyłę płynem znieczulającym i wykonujemy energią lasera uszkodzenie wewnętrznej ściany naczynia po to, żeby ono się zamknęło, zarosło na tym uszkodzonym odcinku. Większe żylaki Ostrzykujemy specjalnym lekiem, to jest tak zwana skleroterapia, lub z niewielkich nakłuć, nacięć usuwamy, to jest miniflebektomia. Zabieg przeprowadzany jest w trybie jednodniowym. Pacjent po zabiegu ma zakładaną pończochę o stopniowanym ucisku, spaceruje tutaj około piętnastu minut i po zabiegu może opuścić szpital. Na początku oczywiście pojawiają się sińce w okolicy operowanej, ale dolegliwości bólowe nie powinny być duże. Zalecamy po operacji stosowanie kompresjoterapii, czyli zakładanie tej pończochy o stopniowanym ucisku na dzień do miesiąca czasu.